Siemaneczko, z tej strony Kamilos i witam was już w trzecim odcinku Age of History dwa na modzie Bloody Europe dwa. Jak uratować, czy uda, Boże, jak uratować, czy uda nam się uratować Polskę? Jesteśmy w trakcie napadu właśnie na Białoruś i Rosjan, więc um, co? Kontynuujmy napad. W sumie nie, dobra. Tych sobie damy tu. Tych trzeba właśnie porozdzielać teraz. No już przejęli ten Mińsk. Także Białoruś powinna się bać. Nie, dobra, pojedziemy sobie po prostu do przodu. I sobie ich zostawimy. Dobra. Ci jadą tu, to tych wyślemy tu. Aha, tutaj jeszcze. Tu, tu, tych wyślemy tutaj. Tam chyba od ruskich strony nie widzę, żeby ktoś się jakoś kwapił. Tu Estonia widzę ładnie idzie. Tu widzę, Szwecja nas lubi i mi ścięło grę. Aha, u was normalnie mi pokazuje. Nie wiem, co się dzieje. Halo. No to ładnie, ładnie. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy. Wywaliło mi po prostu grę. I muszę wykonać na nowo mm, wszystkie ruchy. Chociaż sobie czekajcie, kliknę znowu Szwecję. O, teraz już zadziałało. No to my też lubimy Szwecję. W sumie zaproponujmy ugodę. Tak jak wam tłumaczyłem już <clears throat> w poprzednich odcinkach, my sobie zrobimy jakąś, powiedzmy, że dużą, duże, duże sojusze, ale potem jak już dojdzie co do czego, to my po prostu to my po prostu ich wszystkich powywalamy z sojuszy i będziemy ich na, po prostu najeżdżać, nie? Bo tak to na razie co, no, przeciwko ruskim i tak dalej, i tak dalej, to można. Tak, tu, tu jeszcze chciałem tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset. Dobra, tu jadą. Tu widzę, że chyba nie jedzie. Tych sobie zostawimy tu.
A w sumie oni mogą jechać tu. Dobra, tych zostawimy tu, tu jeszcze też ich zostawiamy. Tu widzę Czechy, no tego, dobra. Zobaczmy, co się stanie. Okej. Ci nas próbowali wyjechać, ale jakoś im się nie udało. Dobrze. Przybliżymy dalej. No my tam, że tak powiem, dominujemy. A Bułgaria już nas nie lubi. Niestety. Niestety Bułgarzy już nas nie lubią. Ale cóż, raz się żyje, nie? Dobra, ci jadą tu, to wyjedziecie tu. Tych nie ruszamy na razie. Tu mamy dziewięćset ponad, to ich możemy wysłać tu. Ci jadą tu. A, to tysiąc dziewięćset jedzie jeszcze nadal. Dobra, to te sześćset mogę wysłać do Mińska. I pilnujemy Mińska. Także next, a oni nas będą tu jedli. Oj, oj, oj. Dobra. Dobra. E, I tak chyba wyszliśmy na plus, tak? Jest plus siedem. Wyszliśmy na plus tego wszystkiego. Dobra, to my sobie ruszymy tu. Tymi tu. Zagarniemy sobie po prostu. Oni i tak nam aż tak zbytnio e, zagrozić nie mają jak. No bo na dole i tak na nich y, czeka, czekają jednostki. Czyli no, jakby mieli znowu przejąć tu, no to ja sobie znowu mm, przejadę tędy, albo nawet z Mińska mogę y, kilkoma y, się, że tak powiem, ruszyć. No tu mam jeszcze, widzicie, osiem tysięcy, tu mam tysiąc osiemset. To te tysiąc osiemset wyślę do Mińska jako wsparcie. Zobaczmy, no oni nam będą próbowali tu. O, my już jednej jednostki przegarnęli, więc a co widzę, Ruskie atakują dwa tysiące coś. O, tu widzę, Estonia już wróciła, a nie, już nawet ruskie przejęli estońskie te tereny, ale to no, spokojnie. No spokojnie, dobra, to ty se jedźcie tu. Wy se jedźcie tu. Ty już jedziesz tu. Wy tu.
A wy tu. Chcę tą całą górną część już przejąć. Dobra, to wy pojedziecie sobie tu. Ja sobie pojadę tu. Tu na dole nie wiem. Tu widzę, że Ukra- Ukraina jeszcze jedzie. No tu Ukraina walczy. Chociaż widzę, że teraz trochę przegrywa, to my już się w sumie powiększyliśmy bardziej niż Ukraińcy. No ale to na spokojnie, dobra. Zobaczmy, jak to tam Białoruś rozegra. Widzę, że chyba Białoruś się w ogóle nie rusza. Albo już po prostu nie mają też powoli zasobów i czym atakować. No. Dobra, my sobie bierzemy to. Dobra, my sobie bierzemy to. Tu już mamy właśnie te trzy tysiące, dobra. To chciałem właśnie zrobić, żeby ci tu. Dobra, to sobie możesz dołączyć do tej ekipy. A ja sobie przejmę po prostu to całe. Ich już wyślę tu. Z tego Mińska. A was do Mińska, ale o, jeszcze tak z cztery tysiące. Żeby była. O, Estonia też by tutaj próbowała. Oj, Ukraińcy jeszcze. O, proszę. I to już jest wszystko nasze. Więc Białoruś już nie ma. Także... O kurde, pięćdziesiąt sześć procent znowu. Dobra. Co znowu robimy? Myk. Łomża. Myk. Włodawa. Myk. Tomaszów. Myk. Keczyn. Myk. Dobra, tu jest... Dobra, Chełmo sześćdziesiąt jeden. Dobra, tu już... Tu Francuzi nas lubią. I też możemy... Ej, jeszcze nie. Jest mało. Dobra. No to co, wjeżdżamy już na ruskie tereny. Oni mają tak dupne te tereny, to jest najgorsze do przejęcia, nie? Jest tyle prowincji, że to jest głowa mała. No ale dobra, chyba że jeszcze, czekajcie, no to... Tu mamy tak, tu mamy tak. Dobra, to my pomożemy tutaj tymi małymi jednostkami y, Ukrainy. O, tu jeszcze możemy tutaj też tą, tymi jednostkami. Te jednostki też już mogą tu y, wjeżdżać. Wjeżdżać, rozjeżdżać. No tymi jednostkami już wjeżdżamy, nie? Tu, tu. Mm, a wy tu.
Wy tu. My. Dobra, to wszystko jedzie. To jedziemy dalej. O, ruskie już nas atakują. Tak, myślałem, że mi właśnie będzie już. Ej. Skąd oni nagle... Aha, bo to chyba te ruskie jak tam najeżdżają, to oni zyskują właśnie im. Zapomniałem, że to tak właśnie działa. No ale to już widzę, tutaj już Ukraina to przejęła. Um, to jest teraz nieporozumienie, są ruskie, jest zielone. No ale... Ale dobra. To oni tu, wy sobie normalnie jeździcie tu, wy tu, a wy do góry. I zobaczmy, o, ruskie. I trzy tysiące. O, ale widzę, że tutaj ruskie się szykowały, więc nie wygląda to za dobrze. O, Białoruś już chce, żeby było ten, tak. A właśnie, mogę jeszcze zaprosić. O, Select Civilization. O, trzy. To tyle. No dobra, Peace and Negotiation. No. Tylko że ja biorę moje tereny. Ja nie mogę wszystkich. Kurwa. No dobra. To zrobimy sobie inaczej. Ale to już zależy, czy Ukraina się zgodzi. Aha, Ukraina sobie już przejęła to, co ona chce. My sobie weźmiemy to, to, to. To, co jest przy... Żeby sobie powiększyć po prostu yy, terytorium. To jeszcze nam trzy zostają. To Ukraina ja nie mogę. Dobra. To zrobimy tak i send. I o, dalej najeżdżają, czyli któraś strona się nie zgodziła. Się dobrze, to są nie, Austria. A przecież to co ja mam teraz zrobić? Z każdym się dzielić? Czy to jest tak poryte? To czekajcie, mamy dwanaście procent. Spróbujmy zrobić tak. Austrii. Austrii damy to. Estonia.
Aha, no tylko to, tak. No to to. Słowacja. To. Norwegia. Jeszcze piątka. Ale taką plamkę wziąć teraz. A tu. No i zobaczmy, może się zgodzą. Ale też nie zostaniemy dłużni. To jest właśnie, to jest... To jest najgorzej, bo teraz tu mam... Nie wiem, to jest... Aha. Next. O! Zgodzili się. Aha, i to jest, to należne jest do Białorusi. A gdzie jest moje całe wojsko? To jest dobre pytanie teraz, nie? To wszystko tutaj jedzie, chyba że się cofał tutaj to wszystko. No dobra. Jak się zgodzili, zobaczymy na jak długo. Tutaj trzeba... Ale to już my chyba... No. Sama Białoruś też się cieszy, dobra. Aha, ja w ogóle tych ruskich terenów nie wziąłem. No tu już jest dwa i pół. cztery. I tu siedem tysięcy, dobra, ja ich cofam tu. Moich też tu. Bo mi to wszystko kasę zżera. To co jest tam? A dobra, to tych też tu. No. I teraz na przykład możemy spróbować send ultimatum wazalizacji. Aha, nie mogę, bo no co? Aha, bo brakuje tego mi, dobra. Zapomniałem. <clears throat> Pójdziemy sobie w atak bonus. O, co to jest? Lost control. Ukraina straciła kontrolę nad tymi, czy co? Co? O, rebelianci? O, wróg. No dobra. Mm. To dzisiaj chyba zrobimy sobie taki mały, krótki odcinek. No, zakończyliśmy mini wojnę. Miejmy nadzieję, że w sumie jeszcze możemy zobaczyć, no jak to wygląda opinia z Niemcami. Już jest na plus jeden i rośnie z każdym dniem. Chociaż nie powiem, żeby te, te Niemcy bym sobie to podbił.
Więc trzeba przemyśleć. No. Pepiczki by trzeba było też jakoś wykurzyć ich. No, Polska się jakiś tam mały szkrawek zaatakowała. Dobra, o, tu już mamy jedenaście tysięcy. Gdybym mógł te dwa i pół tu jeszcze dać. Ale po co? Dobra, to na tym skończymy na razie. Nie wiem. Spróbujemy jeszcze za jakiś czas znowu tą Białoruś zaatakować. No, trzeba uważać na tych ruskich. No niestety Białoruś ma właśnie sojusz z y, ruskimi, więc yy, no z nimi będzie ciężko. Chyba że jak nie, no to wjedziemy na yy, Litwa, tak? To sobie Litwa, Litwa, nie na... Bo tą Łotwę, Łotwa chyba jest, ona jest, on, nie, ona Estonia jest tylko. Bo to tą łotewsko-litewsko, bo oni mają chyba razem sojusz. Oni tak, oni mają z Łotwą, a Łotwa ma z tymi. Estonia ma z połową Europy, więc Estonia wiadomo, że nie będzie z nimi w dobrych relacjach żyła. Ja próbowałem, ale oni nie chcą żyć ze mną w dobrych relacjach. Tak samo i Łotwa. Także ja to chramulę i zobaczymy, być może już w następnym odcinku zaatakujemy Łotwę. Jak nie, to może przeczekamy i będzie ponowna wojna między naszymi sojusznikami a Białorusią i ich ziomeczkami. Nie? Także ja się z wami żegnam. Myślę o, że będzie jakaś łapeczka w górę. Oczywiście miły komentarz też mile widziany. Także trzymajcie się i cześć. Czołem.